Dzień dobry, witajcie, nazywam się Andrzej Budz, jestem budowniczym instrumentów i chciałem wam opowiedzieć o dudach. W Polsce mamy takie dwa ośrodki, dudzia, dudy skłonu karpackiego, albo pochodzenia karpackiego i dudy w Wielkopolsce. Tu mamy dudy podhalańskie, czyli pochodzenia karpackiego. Jedyny instrument czterogłosowy, no i zbudowany jest z rezerwuaru powietrza, czyli worka ze skóry koziej. Elementy drewniane to bas, duchac, główka i przebierka, fulorka. Oczywiście materiał, który wykorzystujemy, to ogólnie dostępny w danym miejscu. Tutaj na Podhalu to najczęściej jawor, jasień, czyli gatunki twarde, jabłoń mogła być, czyli owocowe, gruszka, śliwa. Z takich materiałów wykonujemy takie elementy drewniane. No i tutaj na przykład duchac mamy z dwóch części zbudowany, tak zwane futro i ten duchac właściwy, który ma zawór zwrotny, żeby powietrze nie wracało. Bas też jest zbudowany z futra i z trzech elementów na złącza takie tokarskie. Zabezpieczone jest właśnie obrączkami. Może, mogą te obrączki być mosiężne, a mogą być odlewane ty z, z cyny. I główka to jest też właśnie przedłużenie tego worka, żeby to powietrze wpadało na przebierkę. Oczywiście jak to są dudy podhalańskie, to główka podobno do kozicy górskiej. No i tu w tym, w tej fulorce, w tej przebierce mamy E, trzy treści, trzy stroiki, które w pewnym momencie grają z basem, czyli tworzą e, tak zwany sztyrogłos. No i tu mamy sześć otworów. Skala, jako tu jest, to jest F, G, A, H, C, czyli lidyjska skala. Te dudy stroją w tonacji F góralskim, czyli F lidyjskim. No i mamy tutaj przygotowane klocki jaworowe, na której jest zaznacono przekątno. W tym miejscu będzie wywiercony otwór. Oczywiście otwór wywiercony mamy tu w następnym elemencie osiem milimetrów. Długość tego kawałka to jest dwadzieścia pięć centymetrów i tu jest jeszcze wywiercono dziura z drugiej strony, bo to musi się ładnie składać, tak jak ten bas tam jak pokazywał na wcześniejszym filmie. Jeden do drugiego musi wchodzić. Tu jest, to jest około dwóch centymetrów w środku, ta grubso osiemnasto milimetrowa dziura. I potem na tym będziemy robić takie właśnie jak na tym futrze. Zakładać taką obrączkę zabezpieczającą, żeby to się nie złomało. Oczywiście tutaj mamy futro około dziesięć centymetrów. W środku dziura jest też osiemnaście milimetrów i jest zabezpieczona. No i z następnego kawałka będziemy wyko- wykonywać przebierkę. Przebierka ma trzy otwory. Dwa ośmiomilimetrowe u góry i ten burdon jest sześciomilimetrowy. Tutaj zaznaczymy i do maszyny będziemy to wszystko wiercić. W zależności od tonacji można, może ta przebierka być dłuższa albo krótsza. Jeżeli F to dłuższo, jeżeli krótko to, to do A, bo są na Podhalu różne te przebierki. Z następnego klocka już wykonali, wykonali główka. Główka jest przewiercona pod kątem prostym. Tu ma otwór dwadzieścia sześć milimetrów, tu osiemnaście. Wymiar tej główki to jest około dziesięć centymetrów wysokość i grubość tutaj w tym miejscu to jest około sześć centymetrów. To potem jeszcze trzeba ładnie wyrzeźbić, żeby nabrało właściwych, odpowiednich kształtów. Przechodzę teraz do rezerwuaru powietrza, czyli skóra, skóra z kozią. Koza musi być obielona bardzo dokładnie. Później, moi kochani, robimy, wkładamy tą skórę do wody. Wo, wtedy proces gnilny postępuje, skórę, ze skóry wtedy schodzi włos. Jak zejdzie włos, około trzech do pięciu dób, trzeba to obserwować, żeby skóra nie zgniła. Wtedy łociscamy, płukamy we wodzie i kładziemy tą skórę już do przygotowanego zakwasu chlebowego, czyli zakwasu żytniego, taki jak zakwas jak na chleb. Oczywiście będzie do tego tabelka dokładno, ale około e, dwóch litrów wody, kilogram mąki, żeby to była taka gęsta śmietana i wtedy tą skórę pakujemy do tego, wkładamy i ta skóra się garbuje odpowiedni czas. Musimy to obserwować, ale Od, ja wiem, dziesięciu do piętnastu na pewno dni musi w tym zakwasie ta skóra siedzieć. Później tą skórę wyciągamy, skóra ocieka i napychamy tą skórę albo słomą, albo sianem, żeby się rozciągła, albo tak jak ja teraz w spółce z tym czasie robię, że mam przygotowane takie drewniane elementy z wętlem i dmuchą tą skórę. Oczywiście muszę zadnie nogi tutaj zawiązać i ona po prostu naturalnie się naciąga wtedy do naturalnych takich e, rozmiarów. Tu mam dwa stroiki, dwie treści. Jedna naturalna z trzciny, a druga już jest hybrydowa, ale z listkiem tak zwanym klarnetowym, czyli to jest trzciny. No i tu jest naturalnie wykonano, czyli trzcinę zacinamy nożem, żeby utworzyć taki język, który będzie drgał. I potem ten język można tu przywiązywać, skracać albo wydłużać, w zależności jak potrzebujemy do przebierki. Można też jeszcze zrobić strojenie, dokładać tu ciężar jakiejś żywicy albo żywicy z woskiem połączonej. Jak obciążymy ten listek, to się strój obniża. Jak ściągamy właśnie ten, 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 to obciążenie, to się podnosi strój. Tak, tak to można bardzo szybko nastroić. Tak samo w ten. Tu jest też stroik hybrydowy. Musimy wszystko tutaj zatoczyć. W środku jest dziurka około um, cztery pięć milimetrów. To w zależności jak, jak chcemy głośny ten stroik. Jak chcemy głośniej dudy, to, to można zrobić um, otwór pięciomilimetrowy. Jak ci chce, to czteromilimetrowy. I zewnętrzna średnica jest osiem milimetrów. To jest, jest bardzo ważne, żeby ta śred-, na tej średnicy bardzo ciasno to wchodziło do, do przebierki, bo wtedy ten dźwięk jest zwarty, mocny, nie ma tam żadnych zaburzeń. No i tutaj też mamy, mamy otwór, czyli wlot powietrza, bo ten listek obijoną, e, obijoną o korpus. No i teraz otwory w przebierce. Pięć otworów i tu jest szósty. Bardzo ważne jest rozmieszczenie otworów od górnej części do górnej części każdego otworu. To musi być bardzo dokładnie zrobione, żeby te dudy dobrze stroiły. Druga bardzo ważna sprawa to jest taka, że ważna jest głębokość osadzenia tego stroika, czyli tej treści. Musimy mieć tak samo Miary. Akurat tutaj jest trzynaście milimetrów ta treść włożono do tego otworu, czyli do rezonatora. No i jest te dwie treści. Osadzenie tych treści jest mniej ważne, bo tu jest jeden dźwięk i tak samo burdon brzmi non-stop ten sam. Jak go wystroimy, jest wszystko w porządku, musi to stroić i na pewno będzie stroić. Wtedy możemy tutaj jeszcze poruszać, żeby w miarę dostroić przed każdym graniem. Tak, ja to stroję przed każdym graniem, przed każdym występem. Jak mamy dudy, to trzeba do nich nadmuchać powietrze. Nadmuchujemy powietrze i wtedy, jak mamy nadmuchane, startujemy, czyli naciskamy, dmuchając jednocześnie, żeby wyrównać ciśnienie we worku. No i ja by to zaczął właśnie od tego, że taki adept, który się uczy grać, pierwsze powinien zamknąć przebierkę całą i grać na jednym burdonie C i na jednym burdonie F. I to powinien kontrolować. Jak się tego nauczy, może dopiero zaczynać grać, albo jak chce już uczyć się grać, to najczęściej wyciągamy bas, zaślepiamy tu jakimś korkiem z wina, żeby nam ten bas nie grał i trenujemy na samej przebierce. Nawet ten burdon można zatkać C, żeby nam nie przeszkadzał, żeby grać inną melodię na przebierce, czyli ćwiczyć palce e, z workiem. To jest taka szkoła, że można używać do tego protezy. Bez worka dmuchać e, ustami, ale wtedy wilgną treści, jak to są treści tak tutaj drewniane, i wtedy gubi się nam strój w dudach. Chyba że są to treści e, hybrydowe wszystkie, no to wtedy ten strój mniej się traci, mniej się te dudy rozestrajają. No i teraz mamy pierwszy sposób, czyli gramy na samek burdonak, na basie i na tym burdonie C. Tu mamy wszystkie palce zatekamy, czyli musi być równomierne ciśnienie w tym worku i żeby te burdony równo grały. No i teraz zaślepiamy bas, co by bas nam nie grał, a grała sama przebierka.
I teraz zaślepimy drugi burdon, burdon w przebierce i będziemy grać właśnie tu melodię ino samymi palcami, czy F, G, A, H, C i D. Taką gamę, a potem melodyjki. No i tu mam opracowane, jak te dudy podhalańskie brzmią. Czyli tu mam dźwięk basu F, bo to jest klucz basowy, i klucz wiolinowy, czyli C, F i A. I taki czterodźwięk brzmi najczęściej na końcu utworu, bo tak zakończymy. No i tak jak my grali tutaj bez obydwu bąków, czyli te bąki mam zaślepione, a grom F, G, A, H, C, D. Takie dźwięki właśnie. I tu jest Nie było nos ino dwa, taką melodia zapisano w nutkach i podpisano tabulaturą, czyli tak tutaj u góry jest opracowane, podpisane jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak tu mamy te paluszki podpisane, także można się uczyć i z nut, i z tabulatury. No częściej ludzie już znają góralską muzykę, w którą grają na Podhalu, chyba że ktoś się chce nauczyć ze świata, zbudować te dudy, to wtedy musi patrzeć i troszeczkę podsłuchować różnych nagrań w sieci.
Tak dźwięku nie ma w przyrodzie. No, no. No.